Wsiadasz do nowego auta i czujesz, że czegoś brakuje? Masz rację, producenci po cichu pozbywają się wielu dawnych standardów. Numer 1. Koło zapasowe. Coraz częściej w bagażniku znajdziesz tylko zestaw naprawczy lub nic. Powód? Oszczędność masy, lepsza ekonomia spalania i oczywiście cięcie kosztów. Efekt? Telefon do lawety o 2 w nocy. Halogeny przeciwmgielne. Kiedyś obowiązkowe, a dziś znikają, bo nowoczesne reflektory LED same regulują snop światła. To tańsze w produkcji i mniej części do awarii. Metalowe kluczyki, zastąpione przez elektroniczne breloki, które zwiększają bezpieczeństwo, ale kosztują fortunę, gdy je zgubisz lub trzeba go naprawić. Kultowa wajcha do biegów znika na rzecz przycisków, pokręteł, a nawet ekranów dotykowych. Automaty nie potrzebują już dużych lewarków, a projektanci chcą, by wnętrze wyglądało jak kokpit statku kosmicznego. Wystające anteny, zamienione na płetwy lub ukryte w szybach. Aerodynamika lepsza, ale już nie ma co wyginać dla zabawy. Klasyczny ręczny, zastąpiony małym guzikiem. Wygodne i teoretycznie oszczędza miejsce, ale eliminuje możliwość efektownych poślizgów w razie sytuacji awaryjnej.